Pierwszym zwycięzcą w kategorii Kampania Marketingowa Roku zostaje firma Betclic. Zapraszam serdecznie przedstawiciela na scenę.
Laureatem nagrody Polish Gaming Aces w kategorii Ambasador Roku zostaje Mariusz Pudzianowski.
Wyjmuję telefon po prostu i te moje czasami wariactwa yy, nagrywam, no i pokazuję między innymi jedno, jedno z drugim. No to jest po prostu pokazywane tak, jak ja sobie na spokojnie żyję.
Przede wszystkim to jest olbrzymia przyjemność spotkać się ze wszystkimi na żywo. Mam nadzieję, że rzeczywiście pandemia już będzie nas opuszczała. Mieliśmy bardzo mało okazji do spotkań w ostatnich miesiącach, latach już tak naprawdę, a wymiana myśli, wymiana spostrzeżeń na temat branży i tego, co się dzieje, jest nam bardzo potrzebna. Bardzo za to dziękujemy. Organizacja była jak zawsze wspaniała.
Zaangażowanie, wydźwięk w mediach, ilość osób, ilość firm zaangażowanych, atencja nas wszystkich, całej branży, jeżeli chodzi o, to, o tą galę, mówi samo za siebie.